Setki widzów, ogiery najwyższej klasy i zapach sportowej rywalizacji. Tak 27. edycję Jeździeckich Mistrzostw Gwiazd Art Cup opisują jej organizatorzy. Impreza ma charakter amatorski, a wodze w rękach, jak i na scenie, trzymają gwiazdy polskiej estrady.
Za pierwszym razem, w pierwszym roku byliśmy tylko w piątkę, a potem coraz więcej, coraz więcej osób. No w tej chwili to są tłumy, które chcą tu być z nami i jeździć.
To największa impreza jeździecka w tej części kraju. Ma na celu promowanie hodowli koni rasy śląskiej, która od lat jest sercem jeździeckiej tradycji Dolnego Śląska. Ujeżdżanie, skoki przez przeszkody, powożenie oraz western. W tych kategoriach zmierzyli się polscy celebryci.
Przez te 2 dni mamy tutaj naprawdę całą plejadę wybitnych aktorów. Zobaczymy tutaj pana Piotra Stramowskiego, Marka Siudyma, Janusza Chabiora. No tak naprawdę, gdzie się nie obrócimy, tak widzimy kogoś, kogo znamy z wielkiego ekranu, a teraz możemy ich zobaczyć w nietypowej scenerii, w nietypowej sytuacji, bo będą właśnie ujeżdżać, będą jeździć na konie, pokazywać ten swój niezwykły kunszt i umiejętności jeździeckie.
Jak zaznaczają artyści, pasja do jeździectwa, tak samo jak i aktorstwa, towarzyszy im od dziecka.
Wyścigi dla mnie są takim cudownym widowiskiem i wszystkim. Jak zobaczyłem te konie i to tempo, powiedziałem sobie, ja muszę to robić. I poszedłem do trenera któregoś razu rano, że chcę na tej robocie porannej jeździć. To był 69 rok.
27. edycja Jeździeckich Mistrzostw Gwiazd Art Cup potrwa do jutra. Poza konkursami finałowymi odbędzie się również pokaz koni, w którym wezmą udział także najlepsze okazy ze stadniny Prudnik. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.